Witam Państwa bardzo serdecznie. Drugi dzień Kongresu pięćset dziewięćdziesiąt w Rzeszowie, a moim Państwa gościem jest Pani Małgorzata Oleszczuk, prezes Polskiej Agencji Roz- Rozwoju Przedsiębiorczości. Witam Panią bardzo serdecznie.
Tak jest. Dzień dobry, witam.
Zapytam tak trochę prowokacyjnie. Czy prawdą jest, że jest taki podział, patrząc z punktu widzenia przedsiębiorczości Polski, że jest podział na Polskę Wschodnią i Polskę Zachodnią?
Rzeczywiście staramy się unikać takiego określenia, że jest podział na Polskę Wschodnią i Polskę Zachodnią. Mówimy o tym, że są duże różnice rozwojowe. Mówimy o tym, że tworzymy programy dla Polski Wschodniej. Natomiast myślę, że w ogóle nie należy dzielić Polski na wschód i zachód. Natomiast jeżeli mówimy o tworzeniu programów i jeżeli mówimy o mm, dedykowaniu pewnych działań, to rzeczywiście są działania, które są nakierowane na rozwój Polski Wschodniej.
Ale to, to nie jest, też z drugiej strony to nie jest sytuacja jakaś wyjątkowa. No Włochy też mają podobną sytuację, że, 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 że ten rozwój kraju nie jest równomierny. Co P A R P robi, żeby, żeby tą Polskę Wschodnią wesprzeć w rozwoju przedsiębiorczości?
Mhm. Polska Agencja Rozwoju Przedsiębiorczości od dwunastu już lat realizuje programy, które są skierowane właśnie do Polski Wschodniej. Pierwszy program to był program operacyjny Rozwój Polski Wschodniej, natomiast teraz kontynuator tego programu, program operacyjny Polska Wschodnia. W poprzedniej perspektywie finansowej, czyli ten pierwszy program, dysponowaliśmy kwotą dziesięć miliardów złotych.
Czyli to jest bardzo duża kwota,
To jest bardzo duża kwota. To jest rzeczywiście bardzo duża kwota dzięki
którą trzeba rozdzielić na tysiące przedsiębiorców, rozumiem.
i przedsiębiorców, i samorządy. Dlatego, że nie tylko działania skierowane były do przedsiębiorców. W poprzedniej perspektywie działania kierowaliśmy zarówno do samorządów, do przedsiębiorców, do uczelni wyższych, także wielu interesariuszy na terenie Polski Wschodniej, czyli na terenie pięciu województw. Patrząc tak od góry, Polski województwo warmińsko-mazurskie, województwo podlaskie, lubelskie, świętokrzyskie i województwo, w którym dziś się znajdujemy, czyli podkarpackie.
Mazowieckie, podkarpackie, tak jest. Jakie to były programy? Znaczy, ja, jakie, jakie, jakie pomysły, tak patrząc z punktu widzenia już przedsiębiorców, nie samorządów, tylko z punktu widzenia przedsiębiorców, jakie to były programy?
Mhm.
Jakie pomysły można było wspierać?
Poprzedni program nakierowany był na bardzo szeroki rozwój infrastruktury. I to, co postanowiono wtedy zrobić, to tak naprawdę budować infrastrukturę i rozwijać takie miejsca, w którym później przedsiębiorczość mogłaby się rozwijać dalej. Również rozwój dróg, rozwój komunikacji, Wszystkie te obszary, które wymagały wsparcia, no i po prostu potężnych inwestycji.
I to było w poprzedniej perspektywie.
I to była poprzednia perspektywa. Ta perspektywa założyła, że jest to czas, aby można było tę infrastrukturę wykorzystywać i dalej ją rozwijać, ponieważ ona, zdajemy sobie sprawę z tego, jest wciąż jeszcze na niewystarczającym poziomie. W tej perspektywie P A R P dysponuje kwotą siedem, około siedmiu miliardów złotych. Około trzech miliardów to są środki, które są przeznaczone dla przedsiębiorców, natomiast około czterech miliardów to są środki, które są dedykowane samorządom. I jeśli chodzi o te działania dla samorządów, to jest budowa dróg, która, jak wiemy, wciąż wymaga doinwestowania.
No i jest kapitałochłonna bardzo.
Jest bardzo kapitałochłonna oczywiście, a także rozwój komunikacji miejskiej. I tutaj korzystają miasta wojewódzkie. W tych miastach realizujemy czternaście projektów komunikacyjnych i dwadzieścia osiem projektów drogowych. Na efekty już właściwie niedługo trzeba czekać, część już z nich mamy. Do końca tego roku będzie zrealizowanych dwadzieścia siedem projektów drogowych. Jeden projekt drogowy zostanie zakończony w, na początku przyszłego roku. Natomiast projekty komunikacyjne jeszcze trwają. Jeden z projektów jest zakończony, reszta w realizacji. I y, jeśli chodzi o środki dla samorządów i taką twardą infrastrukturę, y, no to właściwie podpisane mamy wszystkie umowy, czyli te cztery miliardy możemy...
Czy te, te środki już są wy, yy, wydatkowane z tej ostatniej perspektywy?
Tak, tak, tak. Te środki są wydatkowane. Y, może jeszcze nie wszystkie projekty są rozliczone, natomiast nie ma tam już wolnych środków, nie ma możliwości zrealizowania kolejnego projektu.
A ta pula trzech miliardów dla przedsiębiorców?
A ta pula jest jeszcze niewykorzystana w pełni, dlatego że do tej pory podpisaliśmy umowy na około miliard złotych.
No właśnie.
W ocenie i przygotowane umowy do podpisania po ocenie projektów to jest około pół miliarda. Natomiast pół miliarda, półtora miliarda czeka jeszcze na przedsiębiorców.
Leży jeszcze na stole i trzeba do nie, po nie przyjść.
Tak, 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 tak właśnie.
Do P A R P. I jak to trzeba zrobić?
Tak jak do wszystkich działań unijnych, ponieważ zasadę mamy właściwie taką samą, niezależnie od programu operacyjnego, czyli wnioskodawca musi przygotować dobry wniosek i ten wniosek złożyć do określonego działania, do określonej instytucji. Także do działań, które prowadzi P A R P, wnioski składane są już w tej chwili wyłącznie elektronicznie, podlegają bardzo skrupulatnej ocenie.
I właśnie, i kto ocenia?
Natomiast
Kto ocenia te, taki?
oceniają eksperci.
Oceniają, w pierwszej kolejności oceniają eksperci z P A R P, którzy sprawdzają cały wniosek pod kątem formalnym, czyli sprawdzają, czy wnioskodawca spełnił wszystkie warunki, które umożliwiają aplikowanie o środki unijne.
Właściwe dokumenty, tak.
Jeżeli tak nie jest, jeżeli mamy wątpliwości, prosimy wnioskodawcę o wyjaśnienie bądź uzupełnienie.
O uzupełnienie.
Zakładamy, że w znakomitej większości tak się dzieje i rzeczywiście często wnioskodawcy popełniają zwykłe, proste ludzkie błędy, składając wnioski. Bardzo często poprawiają i wniosek oceniony w tej części formalnej dobrze przechodzi do oceny merytorycznej. I tam oceniają zarówno eksperci P A R P, jak i eksperci zewnętrzni. Część wniosków jest, jest oceniana, oceniana też przez tak zwane panele ekspertów, na które zapraszani są przedsiębiorcy i wtedy tak, opowiadają, prezentują swoje e, projekty.
I oni opowiadają o swoich projektach.
E, I tutaj również jest jeszcze czas na poprawę wniosków. E, także jeżeli znowu na kolejnym tym etapie są jakieś wątpliwości, są niejasności, czasami zwykłe ludzkie błędy, czasami są to błędy e, czeskie albo błędy w podsumowaniach, bo takie też się...
Tak. Które wam nie pozwalają formalnie, żeby zamknąć ten projekt, tak.
Tak, natomiast jest taka możliwość, żeby wnioskodawcy poprawili swoje wnioski albo wyjaśnili nasze wątpliwości i po, uzupełnia-, po uzupełnieniu jakby cały proces oceny jest kończony po prostu. Na podstawie ocen wszystkie wnioski złożone w procesie są ustawiane według punktacji, czyli jest stworzona taka lista rankingowa i oczywiście wcześniej przedsiębiorcy wiedzą, jaki stopień, jaki, jaka ilość punktów pozwala na realizację projektów. Najczęściej jest to tak, że odcinamy tę listę w miejscu, tak, który umożliwia realizację projektu.
Z, od dołu.
No i wtedy informujemy przedsiębiorców i zapraszamy do składania dokumentów, podpisywania umowy.
Ile, ile czasu trwa taka procedura? Jeżeli zakładając, że wszystko jest w porządku od początku do końca.
To zależy. Ponieważ musimy ocenić, bierzemy pod uwagę ocenę całego procesu, to jest najczęściej sześćdziesiąt dni. W tych działaniach
Czyli to jest szybko dosyć.
to jest dosyć szybko, natomiast są działania, które są bardzo skomplikowane albo y, mamy bardzo dużo wniosków, albo trudne w ocenie.
Trudne w ocenie.
Wtedy mamy taką możliwość wydłużenia tego procesu. No, zależy nam też na tym, żeby przedsiębiorcy po prostu mogli te wnioski poprawić. Wtedy ten czas oceny jest wydłużony do dziewięćdziesięciu dni. Y, A potem następuje proces podpisywania umów.
To ja jeszcze dopytam, to dlaczego ta pula samorządowa została tak szybko wykorzystana, a ta pula dla przedsiębiorców jeszcze nie? To, czy to oznacza, że samorządy są sprawniejsze w przygotowywaniu wniosku, czy, czy też może przedsiębiorcy nie mają dobrych pomysłów?
Przede wszystkim ta pula dla przedsiębiorców dotyczy wniosków, które są bardzo wysokokwotowe. W związku z tym y, tych wniosków jest po prostu stosunkowo mało. Jeżeli mówimy o dwudziestu ośmiu projektach drogowych i czternastu projektach komunikacyjnych i to zabiera pulę cztery miliony, cztery miliardy, y, to jest zupełnie inny y, sposób i procedowania, ale przygotowania tego wniosku, też proces przygotowania samego wniosku, dokumentacji jest no, bardzo skomplikowany i długi, ale sam projekt to jest po prostu, to są ogromne kwoty.
To to są duże, tak.
Natomiast przedsiębiorcy mogą występować o kwoty znacznie mniejsze. Te projekty są po prostu rozdrobnione.
I jakie to są kwoty? Jak, jaki jest maksymalny pułap?
To zależy od działania, ponieważ mm, bardzo różne, bardzo różne mamy działania. Są działania, które są, mają również taki element inwestycyjny i wtedy te kwoty są wyższe, ale mamy też działania, tak zwane bony, które są w ogóle niskokwotowe. Mamy też działania, które nie wynikają wprost z realizacji programu Polska Wschodnia, ale inne, z których również przedsiębiorcy z Polski Wschodniej mogą korzystać. To są działania o, o zasięgu ogólnokrajowym, program operacyjny Inteligentny Rozwój, program operacyjny Wiedza, Edukacja, Rozwój i również nie zamykamy absolutnie tutaj drzwi przed mieszkańcami, przed przedsiębiorcami Polski Wschodniej. I tutaj są też projekty bardzo niskokwotowe, dlatego że również to są szkolenia, które przedsiębiorcy mogą wybierać, więc mówimy tak naprawdę o często kwotach od...
Od niewielkich kwotach po duże tak. projekty i skomplikowane. Czyli pierwszym punktem, który, który powinni odwiedzić przedsiębiorcy, to jest strona internetowa P A R P-u i wyszukanie odpowiedniego programu dla siebie.
Tak, na stronie Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości parp kropka gov kropka p l znajdują się informacje o wszystkich działaniach, które mamy. Mamy też świetnie działające informatorium i zapraszam wszystkich do korzystania z informatorium. Można do nas zadzwonić, dowiedzieć się przed przeczytaniem informacji, po przeczytaniu informacji, można dopytać o szczegóły, można przedsiębiorca, który do nas dzwoni, rozmawia z ekspertem. W związku z tym dokładnie wytłumaczymy, w jaki sposób przygotować wniosek, jak się przygotować do prowadzenia projektu również.
Także zachęcamy przedsiębiorców. Jest półtora miliarda do wzięcia.
Z programu Polska Wschodnia.
Starajcie się o to. Polska Wschodnia, tak, pięć województw. Zachęcamy, yy, zachęcamy do wizyty yy, na stronie internetowej P A R P-u. Yy, a ja dziękuję bardzo za rozmowę i wizytę w naszym studiu.
Dziękuję bardzo.
Moim Państwa gościem była pani Małgorzata Oleszczuk, prezes Polskiej Agencji Rozwoju Przedsiębiorczości.
Tak jest. <laughs> Dziękuję bardzo.
Bardzo dziękuję.